Kuba od zawsze miał na wszystko swój własny sposób. Był pewien, że wszystko mu się uda, choć nie miał na to żadnej gwarancji. Uwierzył na przykład, że jego telefon jest wodoodporny. A kupowanie nieoryginalnych akcesoriów ujdzie mu na sucho. I choć raty na wymarzony prezent mógł mieć na wyciągnięcie ręki, to często wyciągnąć ją było trudno. Gdy już myślał, że złowił super okazję, dał się złowić Johnemu Superprice. Do czasu, kiedy poznał Karolinę, ekspertkę Apple, która pokazała mu, że istnieją zdecydowanie prostsze sposoby na udane święta. Apple Premium Reseller. Tu bije źródło Apple.